Dzień dobry, Marcin Turkiewicz, jestem szefem dealerów walutowych w B R E Banku. Mijający tydzień na rynku walutowym upłynął pod znakiem konsolidacji złotego. Koniec zeszłego tygodnia i początek obecny, obecnego zaczął się dla złotego niezbyt dobrze. Powodem była decyzja Ministerstwa Skarbu o odwołaniu prywatyzacji Enei. To spowodowało, że euro złoty z poziomu trzy dziewięćdziesiąt osiem wzrosło do poziomu cztery zero cztery pięćdziesiąt, ale później przełomową sprawą okazała się być decyzja Rady Polityki Pieniężnej o podwyżce stóp w Polsce o dwadzieścia pięć punktów bazowych. Jest to czynnik, który zwiększa atrakcyjność złotówki wobec innych walut, zwiększając tak zwany dysparytet stóp procentowych. Po tej informacji złoty zaczął się wzmacniać. Co prawda dzisiaj, czyli w czwartek, Europejski Bank Centralny podniósł podstawową stopę o dwadzieścia pięć punktów bazowych, ale z punktu widzenia posiadaczy franków, dolarów, ze względu na dysparytet stóp procentowych złoty jest teraz bardziej alternatywą bardziej atrakcyjną. Spodziewamy się dalszej konsolidacji, z tym, że w, z lekkim wskazaniem dla mocniejszego złotego spodziewamy się, że w przyszłym tygodniu złoty poruszał będzie się w przedziale trzy dziewięćdziesiąt pięć cztery zero trzy. Dziękuję bardzo.